Stara przeser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się.
No tak, jesteśmy ślepi, nie dość, że walczymy ze Sentimonsterami, to jeszcze z tym złoczyńcą.
No jasne, to wytłumaczę, skąd wszyscy podejmują ryzyko, bo to jest jego sprawka.
Risk został zdemaskowany, ale to nie szkodzi, działaj dalej i nie zawiedź.
Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, trzy, dwa, zero.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the street, so I gotta be down with the hood.
Fluff, Calque, deixa combinar.
Huh?